Bogaty fotograf. Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego Black Friday wymaga przygotowania i co jest takiego w tym, że ludzie kupują i dlaczego nie zawsze to jest dobre wyjście i w przypadku nawet bogatego fotografa warto się zastanowić, czy właśnie to będzie odpowiednim działaniem. Cześć, dzień dobry, raz jeszcze Paweł Pepper. Tak jak wspomniałem Wam na wstępie, zajmiemy się dzisiaj kwestią Black Friday, ale Black Friday w trochę innym ujęciu, dlatego że jest to bardzo fajna sytuacja sprzedażowa, natomiast pytanie, czy ona zawsze jest idealna, jeżeli sprzedajemy w opcji premium, albo w ogóle jeśli chcemy w trochę inny sposób do tego podejść. Nagraliśmy z Justyną wideo też na ten temat, co warto i czego nie warto robić, ale ja ze swojej perspektywy pobawię się znowu w złego policjanta, co zaznaczyłem też na tym wideo, do którego Was odsyłam na YouTube'a, bo możecie sobie zerknąć dokładnie, jak to wygląda, albo dołączyć do naszego membershipu na www.bogatyfotograf.pl, gdzie macie masę fajnych programów i kursów, ale to już jest jakby inna rzecz. Możecie sobie to sprawdzić w wolnej chwili. Zapraszam Was serdecznie. Natomiast wracając do Black Friday, my mamy taką dość konkretną i mocno postawioną wizję dotyczącą tego, dlaczego pewne rzeczy warto zrobić, a niektórych nie. I o ile Black Friday na przykład w sytuacji, w której prowadzimy Akademię Bogatego Fotografa, gdzie macie możliwość zakupienia właśnie małych produktów typu kwestii retuszerskich, czy naszego e-booka, czy innych setów i oczywiście kursów, czy membershipu, o którym wam wspomniałem, czyli tym formacie członkowskim, w którym macie wszystkie programy i kursy Bogatego Fotografa dostępne albo w formie miesięcznej, albo rocznej, w zależności od tego, jaki wariant sobie wybierzecie, to tam ta sytuacja jest bardzo klarowna, ponieważ Black Friday polega na skalowaniu produktu, skalowaniu sprzedaży, skalowaniu tego wszystkiego, co możemy sprzedać. Skala będzie tylko wtedy, kiedy możemy się trochę z tego wyłączyć. I u mnie pojawia się dość mocny stop wynikający z kwestii realizacji usługi w ramach Black Friday w taki sposób, że będziemy sprzedawać na przykład sesje zdjęciowe. Dlaczego? Dlatego, że to wymaga bardzo dużego naszego nakładu czasu, a jednocześnie na Black Friday pojawiają się osoby, które chcą skorzystać z możliwości zakupienia czegoś dużo taniej. I to jest ta pierwsza rzecz, która oczywiście możecie powiedzieć, przecież takie jest założenie Black Friday, ale pytanie, czy twoim założeniem, czy waszym założeniem jest przygotowywanie siebie i oddawanie swojego czasu w ramach obniżki. I tutaj pojawia się taka główna rzecz, która mną osobiście cały czas tąpie, że przy Black Friday, kiedy robiliśmy kwestię na przykład sprzedaży teł, to była set 2 plus 1, wydawało się to 1 plus 1, czyli kupując tło, drugie dostawało się za złotówkę. Świetna kampania sprzedażowa. Ta kampania żarła po prostu jak diabli, dlatego że normalnie nasze tło wtedy kosztowało tam w granicach chyba 1200, 1400 zł, czy 2000, już teraz nie pamiętam. Chyba 2000. Natomiast drugie tło było za złotówkę, więc nawet jeżeli ktoś kupował, to po prostu dostawał kolejne tło. I wychodziło tak naprawdę 50% taniej. I to była fajna oferta, bardzo fajna, przy czym niestety dla klienta tylko i wyłącznie, dla mnie to już była kwestia orki, dlatego że pojawiło się wielu fantastycznych klientów, którzy kupili i rzeczywiście zdecydowali się, co chcą, jak chcą i w ogóle, ale było wielu klientów, którzy kompletnie nie mieli pojęcia, czego chcą i później pojawiały się takie sytuacje, które powodowały, że my musieliśmy bardzo dużo nad tymi tłami pracować. Czyli tworzenie i cały ten set wytworzenia produktu był dużo droższy i dużo mniej opłacalny niż mogłoby się wydawać. Straciliśmy 2 razy więcej czasu za połowę mniejsze pieniądze. I ktoś by mógł powiedzieć tak, ale zarobiliście wtedy na przykład, nie wiem, tam 80 tysięcy złotych czy 100 tysięcy złotych. Tak, ale przy normalnym secie prawdopodobnie większa liczba tych samych osób, które wtedy kupowała, kupiłaby również jedno tło. I problem jest tylko taki, że wtedy wyrzuciliśmy bardzo dużo czasu, które sumarycznie wcale nie był ten koszt aż tak bardzo fajny, jak nam się wydawało. Kolejną rzeczą jest to, że przy fotografii sytuacja jest trochę podobna, a jednocześnie rozwadniamy sobie, zresztą w przypadku Pepper Backdrops też tak było, rozwadniamy sobie trochę naszą usługę premium. I o ile, tak jak Wam wspomniałem, tak jak Tobie wspomniałem, na kwestii właśnie programów, kursów, czyli produktu czysto stricte, można to zrobić, to o tyle robienie tego na poziomie usługi jest dość ciężkie. Można to dobrze przemyśleć i zrobić coś, co będzie upsellingiem i opcją po prostu do sprzedaży produktu, do usługi, ale niestety ja jako zły policjant będę mówił, że Black Friday jest super, jeżeli chcemy przyciągnąć ludzi, którzy szukają po prostu okazji cenowych. No i tutaj pojawia się ten dość zasadniczy w moim mniemaniu problem, który powoduje, że ja nie chciałbym, żeby bogaty fotograf, czytaj Justyna w tym przypadku, a w zasadzie marka Bień Fotografii, była kojarzona z sesją za pół ceny. Dlaczego? Dlatego, że to powoduje, że z automatu ktoś kupujący wasz produkt wcześniej bądź później będzie czekał. Będzie czekał na możliwość, na okazję. I jeżeli ustalicie sobie taką zasadę na samym początku, że na przykład robicie sesję za 3000 zł, a nagle robicie ją za 1500, to znaczy, że dajecie okazję, owszem, można to w ten sposób wytłumaczyć, ale jednocześnie duża część ludzi będzie czekała na waszą dodatkową jednak opcję zniżkową. Może raz w roku, ale jeżeli, tak jak w przypadku Justyny, ktoś płaci 10 tysięcy złotych za sesję, no to teraz pytanie, czy nie warto poczekać właśnie rok i kupić tą sesję za 5 na przykład, nie? Idąc takim bardzo standardowym podsumowaniem. My wyszliśmy z Justyną z założenia, że marka premium to nie jest marka, którą powinno się rozwadniać i my nie robimy przecen na naszej usłudze i na zdjęciach. Robimy do sprzedaży, robimy czasami zniżki wynikające już z dodatkowych rzeczy sprzedawanych później, do dodatkowych setów zdjęć czy czegoś, co już fizycznie nie kosztuje nas w formacie pracy, a jedynie ewentualnie w jakiś sposób podbija cenę, czyli tak formalnie nie tracimy, a zyskujemy. Tak, żebyś zrozumiał, żebyście zrozumieli. Chodzi mi o to, że sam nakład pracy, który my bierzemy w ogóle, to niezależnie od tego, czy to już jest Black Friday, czy nie, jeżeli bierzemy sobie nakład pracy, czasu jako walutę, co jest w naszym przypadku dość istotne, to kurczę, nie da się zrobić czegoś po prostu za cenę swojego czasu po kosztach. Znaczy da się, ale to zawsze jest obarczone po prostu później kwestią stracenia tego czasu. Bo wiecie, o ile pieniądze można odrobić, to czasu wam i tobie nikt nie zwróci. Mnie, tobie, komukolwiek. Więc poświęcając na przykład 10 godzin na retusz, te 10 godzin po prostu nam ucieka. To nie jest kwestia czegoś, co możemy sobie odbić, wiesz, tam w przyszłym tygodniu sobie tam dobiję 10 dni. Nie, po prostu ten czas nam ucieka. I teraz, jeżeli myślisz o Black Friday i chcesz go zrobić dobrze, myśl już o następnym roku. Jeżeli masz coś, co możesz teraz dosprzedać swoim obecnym klientom i chcesz coś zrobić takiego, co spowoduje, że rzeczywiście ci klienci będą mogli dokupić coś bez nakładu twojej pracy, czyli dodatkowe wydruki, z czegoś, co już było zrobione, to wtedy super. Odwołuję was do YouTube'owego odcinka, tam jest kilka takich strategii i schematów, natomiast tutaj chcę ci przedstawić mój punkt widzenia, czyli zastanowienia się nad tym, czy chcesz być traktowany jak coś, co można kupić za połowę ceny. Zauważcie, że cenowo rzeczy w marketach, nawet jeżeli są przeceniane, to też nie są to najdroższe sprzęty, a nawet jeżeli te najdroższe sprzęty są przeceniane, to jest tam opcja kilku procent, a nie połowy. Zwykle przeceniane są rzeczy, które są raczej gorsze do zejścia albo coś, co jest bardziej dostępne. Więc znowu, nie proponuję Ci bycie tanim nawet na Black Friday, bo to powoduje po prostu, że ludzie będą czekać. Co innego właśnie, kiedy masz produkt bądź usługę. I ja wam pokażę teraz nasz przykład wynikający z samej Akademii Bogatego Fotografa. Dlatego, że na Black Friday będziemy szykowali pewną ofertę, ale tutaj my działamy cały czas na produkcie, który już jest stworzony i jest tworzony niezależnie od tego, czy jest Black Friday, czy nie, więc robimy krótką opcję sprzedażową na jeden set na promo, ale później opcja opłaty miesięcznej wraca do kwestii standardowej i tak samo w opłacie rocznej wraca do pewnego standardu. Więc nam zależy na tym, żeby mimo wszystko, i mówię to wam też jako wam, tobie, jako naszemu klientowi, że to jest sytuacja mądra dla wszystkich, dlatego że wy wtedy korzystacie z kwestii w tym momencie u nas na Akademii Bogatego Fotografa z infrastruktury, która jest budowana i która ma tworzone dodatkowe rzeczy, czyli dodatkowe kursy, co miesiąc dodatkowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej, które mają wam pomagać, czy to w retuszu, czy w sprzedaży, czy w marketingu, czy w czymkolwiek innym. Ale jednocześnie my to i tak tworzymy, czyli zrobienie czegoś w ramach, czyli właśnie promocji Black Friday'owej w ramach na przykład jednego dnia, dla nas nie jest stratą, jest ewentualną możliwością pozyskania klienta, czyli ciebie, na kolejne standardowe płatności. I to jest w porządku, dlatego że ty otrzymujesz pewną zniżkę na starcie, roczną czy miesięczną, to już nie ma żadnego znaczenia, ale później tak naprawdę zostajesz naszym klientem w sposób standardowy. I to jest też dla nas bardzo dobra informacja, że coś takiego możemy zrobić bez większego problemu i tak naprawdę jest win-win. Czyli jeżeli będziesz robił Black Friday i masz produkty, świetnie. To zastanów się, co możesz zrobić, żeby dosprzedać najlepiej skalowalnie i najlepiej bez zbytniego nadwyrężania swojego budżetu. Natomiast jeżeli chcesz zrobić Black Friday, dlatego że wszyscy robią Black Friday i chcesz po prostu zrobić cokolwiek, to może się okazać, że czas stracony na przygotowywanie tej oferty i pozyskiwanie ewentualnie, nie wiem, maila czy kwestii kontaktu może być po prostu czasem straconym. Dla przykładu nasza studentka chyba wczoraj napisała posta właśnie, w którym zrobiła coś takiego, natomiast finalnie zbyt dużo z tego nie wyszło. Poza straconym czasem i tam ludźmi, którzy byli raczej pytaczami, którzy chcieli się dowiedzieć, a spodziewali się dużo niższych cen, to pokazuje tylko, że wtedy trafiamy do grupy ludzi, która chce po prostu coś szybko, tanio i niezależnie od tego, w jaki sposób. Więc znowu pytanie, trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście chcesz szybko i tanio się sprzedawać. My mamy do tego inne podejście, dlatego ten ton będzie prawdopodobnie inny niż wszystkich wokół. Co innego, kiedy właśnie sprzedajesz produkt. Pomyśl ewentualnie o tym, co ty możesz dosprzedać swoim, jeżeli już chcesz bardzo zrobić Black Friday, to zastanów się, co możesz dosprzedać swoim obecnym klientom.
Czy możesz im coś dodać albo sprzedać im voucher na kolejną sesję. To ma jeszcze jakiś sens, bo klient, który już raz coś od ciebie kupił, kupi prawdopodobnie jeszcze ponownie, jeżeli nie teraz, to później, ale zawsze jest to jakiś pretekst do tego, żeby nawiązać komunikację w ramach właśnie tej jednej, jedynej opcji Black Friday'owej. Natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli chcemy zrobić coś drożej, to rozwodnienie tego w ramach właśnie takiego jednorazowego eventu może być dość niebezpieczne, jeżeli to będzie wymagało twojego nakładu pracy, a tego po prostu fizycznie nie chcesz, bo po prostu będzie to cię kosztowało zbyt dużo czasu i może finalnie wynieść, możesz coś na tym zarobić, ale możesz też stracić, więc jeżeli nie jesteś do tego dobrze przygotowany i nie przeanalizowałeś Black Friday wcześniej, tylko budzisz się tak jak dużo osób dzisiaj, to zastanów się, czy to będzie miało sens, czy nie lepiej zastanowić się, co robić po Black Friday, żeby jednak zarobić pieniądze, a nie skupiać się tylko na jednorazowym evencie. To moje zdanie, możesz zrobić oczywiście inaczej, natomiast zastanów się bardzo mocno nad tym, w którą stronę lepiej pójść, bo jeżeli idziemy na bycie premium czy luksusowym, co jest w naszym interesie jako bogatego fotografa i uczenia tego, żeby jednak sprzedawać drożej swój czas, swoje usługi, swoje produkty, to robienie Black Friday może to w pewien sposób zniwelować. Natomiast jeżeli masz komplementarną usługę u siebie, która może być produktem, który nie będzie ciebie obciążał, już tak podsumowując, to jak najbardziej bierz się za to i to jesteś w stanie sprzedać. Jeżeli masz grupę swoich odbiorców, to to możesz im wypuścić. Jeżeli ta grupa to jest tylko grupa na fejsie i ma to być puszczenie posta, możesz to zrobić, natomiast zastanów się, czy chcesz później w to jeszcze zainwestować czas. Tyle z mojej strony chyba, jeśli chodzi o Black Friday, dlatego że powoli zbliżamy się do tego czasu i dzwonka końcowego, także zastanów się, bo Black Friday jest super, ale czy jest aż tak genialne, żeby rzeczywiście na nim działać? To trzeba się zastanowić. Produkt tak, usługa może być gorzej. Wejdź na www.bogatyfotograf.pl i dołącz do najlepszej społeczności fotografów w Polsce, a prawdopodobnie i na świecie. Sprawdź, przekonaj się sam, bogatyfotograf.pl.